Mam dać
I zepsuł.
O kurwa! W składzie porcelany. Cześć.
Cześć. Koniec prezentacji.
Ale on nie zahaczył na dole, tylko tą reklamową.
Przepraszam.
Kurwa, komu się nie zdarzyło?
Zwinny jak na boisku. Ja pierdolę, Radziu, jak zniszczyłeś, to jest twój autobus.
Kurwa mać! No zobacz, co kurwa narobiliście!
Tego chyba nie skleję, trenerze, już.
Nie denerwuj się.
Jak mam się nie denerwować?
Zaraz wyklepiemy.
Na pewno już nie wyklepiesz, kurwa.
No to wyciągniemy z mojego wozu i damy tobie.
To jest pożyczane, kurwa, Radziu.
Kurwa, zobacz, co narobiłeś! Wóz konserwacji, kurwa, zobacz, co narobiłeś!
No masz kurwa szczęście.
Kurwa, człowiek dba bardziej jako żonę, kurwa, ten sprzęt, a kurwa przyjdzie on tego.
Taki stary, a
Przepraszam. Dopiero wstałem.
Ale co mnie to interesuje?
Masz, i uprawiasz.
Nagrałem to. <laughs> Odszkodowanie od tego, do sądu.
Do odszkodowania C.
Tam kabel było.
Tak.
To jest kurwa refleks prawdziwego chudego byka zwinnego, nie jakiegoś spaślaka.
No jednak refleks.
Refleks chudego byka.